Czy zauważyłeś kiedyś, że twój pies robi dziwne rzeczy, jak rozciąganie się za każdym razem, gdy cię widzi, lizanie twoich stóp znikąd, a nawet spanie na plecach pośrodku salonu? Tak, to prawda, nic z tego nie jest przypadkowe. W rzeczywistości twój pies próbuje się z tobą komunikować w sposób, którego niewielu właścicieli rozumie. A jeśli chcesz dowiedzieć się, co te zachowania naprawdę oznaczają i jeszcze bardziej wzmocnić więź ze swoim najlepszym przyjacielem, jesteś we właściwym miejscu. Zasubskrybuj kanał już teraz i aktywuj dzwonek, ponieważ oprócz zrozumienia tego, co twój pies próbuje ci powiedzieć, nauczysz się również, jak lepiej się nim opiekować każdego dnia. Pierwsze zachowania, które wydają się proste, ale mają wiele do powiedzenia. Czy widziałeś kiedyś, jak twój pies drapie podłogę po sikaniu? Albo rozciąga się za każdym razem, gdy cię widzi? Te zachowania mają głębokie korzenie. Drapanie podłogi to sposób na oznaczenie terytorium feromonami, a rozciąganie, zwane pozycją ukłonu, jest radosnym powitaniem, a nawet zaproszeniem do zabawy. W świecie psów nic nie dzieje się przypadkiem. Drugie gesty miłości i czystego zaufania. Kiedy twój pies śpi na plecach lub czepia się ciebie w domu, pokazuje, jak bardzo ci ufa. Spanie w tej pozycji sprawia, że staje się bezbronny, więc jest to znak, że czuje się bezpiecznie z tobą. A podążanie za tobą wszędzie? To instynkt stada mówi głośno, jesteś przywódcą, a on zawsze chce być przy tobie. Trzecie, może prosić o pomoc w subtelny sposób. Niektóre zachowania mogą wskazywać, że coś jest nie tak. Na przykład jedzenie odchodów może być oznaką niedoboru składników odżywczych lub skrajnej nudy. Szczekanie na nic może wydawać się dziwne, ale często twój pies słyszy dźwięki, których nie zauważasz, lub po prostu się nudzi. Zwróć uwagę na kontekst i wzorzec tych zachowań. Czwarte, starożytne instynkty wciąż żywe. Wiele gestów pochodzi wprost od przodków psów, wilków. Kiedy na przykład twój pies na ciebie skacze, powtarza to, co robiły szczenięta wilków, aby zwrócić na siebie uwagę dorosłych. To tak, jakby mówił, jestem tak szczęśliwy, że nie mogę sobie z tym poradzić. A lizanie stóp to pełen szacunku sposób na powiedzenie, uznaję cię za przywódcę. Piąta opieka, która odwzajemnia miłość. Opalanie jest dobre dla twojego psa, ale ważne jest, aby zapewnić mu cień i świeżą wodę. Ekspozycja na słońce pomaga produkować witaminę D i poprawia odporność. I pamiętaj, znajomość tych oznak jest kluczowa, aby dać mu to, czego naprawdę potrzebuje, uczucie, uwagę i bezpieczne środowisko. A teraz powiedz mi, ile z tych zachowań zademonstrował twój pies? A jeśli chcesz lepiej zrozumieć, kiedy twój pies czuje się niekomfortowo z okazywaniem uczuć, obejrzyj następny film na tym kanale. Do zobaczenia!